Minęły kolejne dwa tygodnie mojej nowej roli, więc czas na relacje dla Was. Napisałam pierwsze dwie interpelacje do ministra środowiska. Nie ukrywam, że do napisania ich natchnęło mnie samo życie podczas jednego z moich pod takich szybkich wypadów pod Wrocław na Ślężę i na Radunie. To jest takie częste miejsce, wypad- miejsce wypadowe dla wrocławian. Uderzyło mnie, jak wiele drzew zniknęło z tamtych terenów. Tutaj jest zdjęcie. Za mną w tym miejscu jeszcze niedawno był gęsty, gęsty las. Pamiętam te lasy dobrze, więc zadałam pytanie, jak widzicie, jest to rezerwat przyrody. Zadałam pytanie, dlaczego w takich miejscach, w takim miejscu dokładnie wycina się drzewa, ile tych drzew zostało wyciętych i co się stało z tym drewnem. A drugą interpelację też w tym temacie zadałam już bardziej ogólnie. Pytam się ministra, ile wycięto drzew w całej Polsce w rezerwatach przyrody w ciągu dziesięciu lat, jaki koszt był tej wycinki, a jaki był przychód dla lasów państwowych z drewna pozyskanego w ten sposób. Takie pytanie dodatkowe, czy chociaż starczyło na pokrycie sutych pensji dla tych, którzy powinni chronić te lasy, a zamiast tego budują drogi przez naj-, najcenniejsze kompleksy leśne w kraju. O wyjeździe do Wrocławia, do Poznania już troszeczkę pisałam, ale chciałabym jeszcze raz podkreślić dwie sprawy. Po pierwsze, jestem zachwycona poznańskim zoo, bardzo doceniam, co pani dyrektor tam robi. Naprawdę nie wierzyłam, że zwierzęta, które żyją w niewoli, mogą mieć warunki naprawdę bardzo zbliżone do warunków naturalnych. Tam ten dobrostan jest widoczny na każdym kroku i to było super. Chciałabym też podkreślić, że w poście, który napisałam, yy, mówiąc o szympansach, absolutnie nie mówiłam o poznańskim zoo. Tam takich rzeczy nie ma. Pamiętam z dzieciństwa małpy, szympansy zamykane w klatkach i zawsze mi się to kojarzyło z nieludzkim traktowaniem, z pewnym rodzajem niewolnictwa, bo szympansy są zbliżone do człowieka, są naszymi kuzynami, mamy dziewięćdziesiąt osiem procent genów i jest to po prostu naukowy fakt. Co do drugiej części y, wizyty w Poznaniu, czyli spotkania z sympatykami, y, to okazało się, że jest potrzebna pomoc dla osób, które straciły pracę przez działalność opozycyjną. To jest ciekawe spostrzeżenie, ponieważ sama doświadczyłam tego na samym początku mojej działalności, ale nie miałam pojęcia, że nie jestem w tym sama, że spotkało to tyle osób. Od jednej z pań z widowni dowiedziałam się, że ona tylko jedna wie o kilkuset osobach, które za swoją działalność opozycyjną, za swoje poglądy zostały zwolnione z pracy. Myślę, że jest ogromna potrzeba stworzenia takiego funduszu solidarnościowego dla tych osób. Y, oczywiście możemy pomagać materialnie, ale na przykład lista pracodawców, którzy chcieliby zatrudniać takie osoby zwolnione za poglądy, też byłaby czymś, co mogłoby pomóc w rozwiązaniu tego problemu. I będę walczyć o tę sprawę. Poruszę też te, ten pomysł na posiedzeniu klubu. A co w samym Sejmie? Podczas debaty o zmianie ustawy dotyczącej kolei udało mi się zadać pytanie rządzącym, kiedy zamierzają się przesiąść z drogich limuzyn na komunikację zbiorową i właśnie na kolej. Odpowiedzi nie dostałam na razie.
Ale swoją drogą nie wiem, czy wiecie, jak ciężko w ogóle wedrzeć się jest na tą mównicę. Oczywiście posłowie tacy doświadczeni, starsi stażem, znają jakieś luki, jak tam wejść na tą mównicę pod pretekstem wniosku formalnego i tak dalej, ale ogólnie tak zgodnie wszystko z, z prawem, z regulaminem Sejmu, to nawet do takiego zwykłego pytania, które trwa tylko minutę, trzeba zapisać się z dużym wyprzedzeniem, naj, najlepiej rano. Yy, Czyli jeżeli spontanicznie podczas debaty znajdzie nas potrzeba zadania pytania, to jest ciężko się dopisać do tej listy, chyba że łaskawie któryś z wicemarszałków się zgodzi. Yy, Uważam, że jest to w ogóle zaprzeczenie parlamentaryzmu i już teraz po prostu wiem, dlaczego te debaty często są tak nudne, no bo co to za Sejm, co to za parlamentaryzm, jak yy, ta, ta lista osób do głosu na mównicy jest tak bardzo ograniczona, jak tak bardzo trzeba się starać, żeby się tam dostać. To w ogóle nie ma nic wspólnego z sejmowaniem. E, druga sprawa. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak mało osób, mało posłów siedzi podczas właśnie tych debat na sali posiedzeń? Mnie to zawsze zastanawiało i oczywiście pewnie tak jak was, wkurzało mnie to, że ci posłowie tam nie siedzą w końcu, przecież za to mają płacone z naszych ciężko zarobionych podatków i pieniędzy. Ale znowu wracamy do słynnej organizacji pracy w Sejmie. Na przykład ostatnie posiedzenie w czwartek było tak zaplanowane, że od godziny dziesiątej do siedemnastej nie było ani jednej przerwy. Słuchajcie, nawet na siku pięć minut. Więc ja się powoli przestaję dziwić, że nie wiem, Pawłowicz je sałatkę, a y, Korwin zasypia, bo no, umysł ludzki nie jest w stanie y, wytrzymać po prostu siedem godzin w takim natężeniu, bez, nie wiem, właśnie przerwy na toaletę, zjedzenie obiadu, czy zwykłe przewietrzenie umysłu. A pamiętajcie, że w tym czasie y, toczą się ważne debaty dotyczące naszego kraju, dotyczące, nie wiem, ustaw, której tylko jedna ma sto sześćdziesiąt stron wraz z uzasadnieniem. I, i jak można zachować taką świeżość umysłu przez tyle godzin? Więc czasem mi się <laughs> wydaje, że naprawdę, yy, nie wiem, każdy, kto pracuje w Sejmie, urzędnik, poseł, ktokolwiek powinien mieć jakieś obowiązkowe trzy miesiące w prywatnej firmie, w korpo, najlepiej azjatyckim korpo, żeby nauczyć dobrej organizacji pracy. Co więcej, dlaczego posłowie nie siedzą na sali plenarnej? Otóż w tym samym czasie, kiedy jest to posiedzenie plenarne, są zespoły, organizowane zespoły i praca w komisji. Są normalnie w tym samym czasie równolegle komisje, więc często posłowie i posłanki muszą wybierać, czy chcą być na, na, na sali, czy idą do komisji. Zwykle wybierają komisję, bo tam też jest ważna ta praca. Yy, Ale, ale uwaga, uwaga, po moim ostatnim filmie, gdzie wytknęłam, że nie było żadnego planu pracy i nigdy nie wiemy, kiedy to posiedzenie jest zwołane, yy, dosłownie dwa dni później, przypadek, nie sądzę, yy, pani marszałek przesłała harmonogram yy, posiedzeń Sejmu, uwaga, aż do sierpnia. Wow, jestem pod wrażeniem.
Z takich jeszcze ciekawostek to podczas właśnie obiadu w Sejmie dosiadł się do mnie pan Terlecki. Jedliśmy w milczeniu, nie, nie zagadał, ale sam fakt, że się do, dosiadł, myślę, że jest znaczące. Tutaj jest zdjęcie, wydawało mi się, że nikt nie zrobił, nie uwiecznił tej chwili, ale jest inaczej, więc tak, można, jedzenie łączy ludzi, jak widać na tym obrazku. I z takich sejmowych historii to myślę, że tyle. Przechodzimy do mojego biura. Kochani, biuro jest, mam klucze, ruszył remont. Te zaczęliśmy od elektryki, właśnie tam jest cała sekcja elektryczna do wymiany, więc będziemy się najpierw tym zajmować. Tutaj mam plan biura. Biuro jest strasznie duże, niestety tylko takie duże lokale ma e, zarząd gospodarowania nieruchomościami. Ma aż dziewięćdziesiąt metrów. Te ściany takie zaznaczone krzyżykiem, które widzicie, to są ściany do wyburzenia. I tutaj ogromny apel do Was, żebyście, jeżeli macie, dysponujecie, nie wiem, firmą budowlaną, macie jakieś umiejętności w tym względzie w, w remontach takich dużych pomieszczeń, to piszcie do mnie, byłoby mi bardzo miło, jakbyście mi w tym pomogli. Mam na to jedenaście tysięcy złotych, no na dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, nie ukrywajmy, że nie jest to powalająca suma, więc każda taka pomoc no, w ramach tego budżetu byłaby mile widziana. A dlaczego jest to ważne? Ważne jest to dlatego, ponieważ marzy mi się tam, skoro mam już tyle tych metrów, żeby to biuro żyło, żeby służyło ono y, naszej takiej działalności opozycyjnej, żeby osoby, które przyjeżdżają do Warszawy demonstrować, mogły tam się przespać, wykąpać, odświeżyć, zagrzać. Jest tam bardzo ciepło, bo tam są duże, du- dużo kaloryferów jest tam, więc można się spokojnie zagrzać. Y, Żeby stworzyć taką mini salę konferencyjną, zapraszać tam instytucje pozarządowe. I, I nie zrobimy tego, dopóki tych ścian nie wyburzymy i dopóki też no, nie doprowadzimy do takiego względnego, ja nie mówię, żeby to było jakoś tak na błysk, ale żeby chociaż to tak fajnie wyglądało, to wtedy będę mogła Was tam zaprosić. Zgłaszajcie się, jeżeli możecie mi w tym pomóc. klaudia kropka jachira małpa sejm kropka p l. Jest to w ogóle najlepszy teraz kontakt ze mną. Pod tym adresem mailowym obsługuje go na bieżąco moja asystentka Marta, pozdrowienia, więc najszybciej odpowie Wam na, na tego, na tego maila. Na Facebooku ten czas jest wydłużony, bo tego tak szybko nie ogarniamy. No i ostatnia taka najmniej miła historia. Pewnie nie wszyscy wiedzą, ale tydzień temu y, głównie na Twitterze wrzucono i udostępniono zdjęcia pornograficzne, podpisując, że to ja. Oczywiście prawicowe media zagotowały się. Nie miałam z tym nic wspólnego, ale ludzie zupełnie nie obawiając się konsekwencji prawnych wynikających z pomawiania mojej osoby, zaczęli to udostępniać, robić z tego memy. Oczywiście już wtedy zapowiedziałam, że nie ma mojej zgody na niszczenie ludzi w internecie, dlatego też złożyłam skargę pokrzywdzonej o popełnienie przestępstwa na policję w sprawie, no właśnie w tej sprawie. I w piśmie tym pada bardzo ważne zdanie, które myślę, że najlepiej oddaje istotę tej sytuacji. Pomówiono mnie na Twitterze o takie postępowanie, które poniża mnie w oczach opinii publicznej oraz naraża na utratę zaufania potrzebnego do pełnienia funkcji posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
To jest dla mnie, to była i jest dla mnie trudna sprawa. I tak przy tej okazji tak poczułam, że ciężko w ogóle, wiecie, być bardzo aktywnym, jak, jak co chwilę pewne zdania są wyrywane z kontekstu, moje zdania, przekręcane też znaczenie tych słów. Mam trochę już dosyć tysięcznego tłumaczenia, co to jest satyra, co to jest ironia, tłumaczenia się z tego, że kornik jest częścią przyrody i to nie kornik odpowiada za niszczenie drzew, tylko to człowiek jest za to odpowiedzialny. Za to właśnie, że szympansy są naszymi kuzynami, bo mamy dziewięćdziesiąt osiem procent genów i jest to fakt naukowy. Za to, że powiedziałam, że nie obchodzę świąt. I trochę też w związku z tym wszystkim postanowiłam, że te najbliższe wolne dni spędzę u mojej babci we Francji. Myślę, że jest to nam obu bardzo potrzebne. Pojemy dobre, smaczne rzeczy, ale w rozsądnych ilościach. Nie będziemy trzy dni gotować, tylko pójdziemy sobie do francuskiego bistro, żeby miło spędzić czas. I, i to Wam też polecam. Naprawdę, jeżeli żyjcie jak chcecie, bądźcie szczęśliwi. Tego Wam życzę w ogóle, żebyście byli szczęśliwi nie tylko na te święta, ale przez cały rok. Ale dajcie też żyć tak jak, tak jak lubią innym, tak? Docencie ten inny system wartości. Ja nie robię prezentów, ponieważ ogólnie uważam, że mamy za dużo rzeczy. Nie mam potrzeby mieć choinki, bo uważam, że miejsce drzewek jest w lesie, a, a nie w, w ciepłych, gorących naszych mieszkaniach. Ale jeżeli Wam to sprawia frajdę, to po prostu tak żyjcie, tylko pamiętajmy, szanujmy się, bo każdy może mieć inny system wartości. I tego Wam życzę. Do zobaczenia w nowym, lepszym roku. Zima wasza, wiosna nasza.